W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Amen.
Amen. Niech imię Pańskie będzie błogosławione teraz i na wieki. Pan z wami. Módlmy się. Wszechmogący, wieczny Boże, wielbimy Cię i wysławiamy. Ty uczyniłeś wielkie rzeczy Najświętszej Marii Pannie, wybierając ją na matkę umiłowanego Syna Twojego, naszego Zbawiciela. Ona stała się błogosławioną między niewiastami, bo uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane od Pana. Pobłogosław, Panie, tę figurkę Najświętszej Marii Panny. Niech nam przypomina, że Maryja jest Matką Chrystusa i naszą Matką, do której możemy się uciec w każdej potrzebie. Spraw także, abyśmy, jak ona, naśladowali Chrystusa, Pana naszego. Amen. Trzymaj. Pełni zaufania prośmy Pana naszego Jezusa Chrystusa za wstawiennictwem Jego Matki. Chryste, Zbawicielu świata, niech Twoja Matka i dla nas będzie najlepszą matką i orędowniczką. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pociesz wszystkich ludzi, którzy cierpią na tym świecie. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Pozwól naszym zmarłym w przededniu uroczystości wszystkich świętych cieszyć się chwałą Maryi w niebo wziętej. Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Jak Maryja za wielkie rzeczy nam uczynione, oddajmy chwałę Bogu i odmówmy teraz modlitwę pańską. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, <clears throat> jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Panie i Boże nasz, wysłuchaj naszych próśb, wybaw nas od wszelkich przeciwności przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Wiemy, że Maryja króluje od wieków w naszej wspólnocie parafialnej, dlatego Składam serdeczne Bóg zapłać wszystkim, którzy zafundowali tę figurę Matki Bożej. Ona jest pierwszą niewiastą w naszej wspólnocie parafialnej od wieków i przez nią wszystkie modlitwy nasze płyną do jej Syna Jezusa Chrystusa. Jesteśmy zawsze szczęśliwi pod płaszczem jej macierzyńskiej opieki. Kończąc to króciutkie spotkanie poświęcenia nowej figury i tej kapliczki, kiedykolwiek przechodząc tędy, uczyńmy przynajmniej znak Krzyża Świętego i odmówmy modlitwę, która wyprasza u Matki Bożej jej opiekę nad nami. Pod Twoją obronę uciekamy się, Święta Boża Rodzicielko, naszymi prośbami racz nie gardzić w potrzebach naszych, ale od wszelakich złych przygód
racz nas zawsze wybawiać.
Panno chwalebna i błogosławiona, o Pani nasza, orędowniczko nasza, pośredniczko nasza, pocieszycielko nasza, Synem swoim nas pojednaj, Synowi swojemu nas polecaj, swojemu Synowi nas oddawaj. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.
Błogosławmy Panu.
Bogu niech będą dzięki.
Do Ciebie, Matko, szafarko łask, błagalne pienia wciąż płyną. Twa dobroć świeci nad słońca blask, nadzieją Tyś nam jedyną. Cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Cierpienia czas pomocą dasz i nieustannie ratuj nas. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Błogosławionej niedzieli życzę wszystkim. Chodź, ministrant. Szczęść Boże.